Witam wszystkich bardzo serdecznie. Filmik troszeczkę Księga Rodzaju Ludzkiego, tom trzeci. <clears throat> Wygnanie ludzi z raju, nadanie sakramentu małżeństwa i dar płodności od dwunastki do czternastego wersu. Wiedzcie bowiem, że nie od zwierząt pochodzicie teraz, jako podobni zwierzętom płodzić będziecie i rodzić dzieci bezbronne. Rodzicie, rodzić. Aha, dobra. Waszej pełnej opiece i trosce powierzam. Staniecie się jako ja nauczycielami dla swojego potomstwa. Słuchajcie, <clears throat> filmik będzie troszeczkę o mnie. Kwestia jest taka, że ostatnio też no, kasują te moje filmy na fejsie, na fejsie, wiecie, na fejsie wszystko co jakiś czas komunikat dostaję. To tak jakby już politycznie. I co ciekawe, dzisiaj na przykład otwieram, dostaję kolejne, kolejne tam. <clears throat> E, oni na razie to takie mi ostrzeżenia dają, że nie kasują mi tyle filmu, co e, wywalają go, <clears throat> nie będzie dla nikogo widoczny. No ale tak to jest dla mnie hasło. Filmy naprawdę sprzed moich trzech, czterech, pięciu, sześciu lat praktycznie. I tak jak ostatnio wyrzucili mi film o układzie Stany Zjednoczone Iran. <laughs> to, to, ja, ja wtedy to jest film bardzo stary, ale cały czas aktualny. No dobra, to jest jedna rzecz. Proszę Państwa, dostałem ostatnio oficjalnie, nie wiem, nie mam prawa pokazać tego, ale dostałem list, no, pocztą, też wszystko na bajerze, z dziwnej firmy, że, że zostałem zakwalifikowany jako bardzo ważny polityk. I najpierw może troszeczkę o mnie. Ja już w wielu filmach powiedziałem, że ja rzeczywiście chciałem zaangażować się politycznie. Rzeczywiście podjąłem szereg działań. Yy, chciałem się zapisać do jakiejś partii, yy, działać i tak dalej. I przez chwilę nawet yy, byłem w pewnej partii, tam chyba tydzień czy dwa i kazałem się wypisać, bo krótko mówiąc nie będę tym ludziom ubliżał, ale spotkałem się z ludźmi niepoważnymi totalnie. <clears throat> I natychmiast tego zrezygnowałem. Także ja tam się wypisałem z tego. Byłem w tym, <clears throat> nie wiem, około w, w, w tej grupie około, nie wiem, tygodnia czy dwóch. I to, ta, i to cała moja kariera polityczna. Ale tutaj dostaję bardzo ważny kwit, że mają wszystkie moje dane. Wszystkie moje dane. Firma jest oczywiście adres, jest rzecz, rzecznik. Ja pokrótce tylko powiem, nie będę przecież tego całego czytał. To wszystko jest biurowiec, gdzie się firma znajduje i tak dalej. Tylko kilka wersów wam przeczytam. Kim jest? Nie wiem, czy mam to prawo ujawniać, ale chyba tak. P E P. Bo to się firma tak się tutaj... Że, to ta, że jestem zakwalifikowany do takiej grupy. No i tam pojęcie to zostało tak, tak? Zostało zdefiniowane o podstawie o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu z dnia pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku. No dobra. <laughs> Praniu pieniędzy? Kurczę, jakoś mówię, nic tutaj na koncie zero ruchu, a tutaj pranie pieniędzy. Dobra. I pojęcie i tak dalej. Kogo to dotyczy?
Osoby na eksponowanym stanowisku politycznym. Eksponowanym. Nie, nie to, że ja jestem... Bo ja nie mam nic przeciwko, jeżeli zapisałem się do partii, to też nie, nie mówię, że to się nie działa, nie, nie, nie chciałem działać tajnie w żadnym wypadku. To przecież jeżeli chcesz do polityki wejść, to naturalne, że chcesz być znaną postacią, żeby później wyborca <laughs> mógł ciebie ewentualnie wybrać. To, chyba, to jest chyba naturalne, na, na eksponowanym. Później tam tutaj czytam te wszystkie kwity. Mm, definicja, ale to jeszcze dotyczy, w razie czego tam te wszystkie moje finanse będą dotyczyły sprawdzanie, będzie dotyczyło tak, małżonka oraz osoby pozostającej i tak dalej, dziecko zajmujące się eksponowanym stanowisko i tak dalej, rodziców, nawet <laughs> moi rodzice, jedno już nie żyje. Teraz tak, pojęcie, tak i tak dalej, osoby fizyczne, beneficjenci, że to dotyczy jeszcze fizycznych osób, prawnych jednostek i tak dalej, osoby fizyczne będące jednym, jedynym beneficjentem rzeczywistym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna kartka. Druga kartka. I znowu obowiązek informacyjny <clears throat> dla pana Adama Jakubiaka. I teraz e, dlaczego w ogóle ja to dosta- dostałem? I znowu identyfikacji osób zajmujących eksponowane stanowisko polityczne, wynikające z ustawy i tak dalej. To samo w sumie. Dlaczego został pan powiadomiony? Jesteśmy firmą i tak dalej. No i dlaczego? Ponieważ gromadzą informacje, dane osób na eksponowanych stanowiskach politycznych. No, jestem eksponowany na, na eksponowanym stanowisku politycznym. Jedziemy dalej. To kolejny kwit. Obowiązek osób zajmujących na eksponowane stanowiska polityczne i tak dalej. Tak. I znowu o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy, finansowaniu. Dane kontaktowe, nawet jest inspektor tej, tego towarzystwa. Co my tutaj jeszcze mamy? Jest cała kartka tego wszystkiego. Kategorie, źródło, Krajowy, Krajowy Rejestr Sądowy, monitor sądowy. Wszędzie jestem zanotowany. Że tutaj te dane, które mają u mnie, to prześlą do wszystkich firm politycznych, to znaczy wszystkich tych urzędów, łącznie, bo przeczytam wam. No Krajowy Rejestr, do Krajowego, do Monitora Sądowego Gospodarczego, do Rejestru Partii Politycznych. No tutaj to w porządku. I innych stron internetowych. Nawet, nawet prześlą mnie do innych yy, stron internetowych. Dobra, co oni tutaj jeszcze piszą? Przekazywanie danych, do danych będzie przekazywać państwa danych i tak dalej, tak. Czas przechowywania danych, tam ileś tam będzie. Uprawnienia w zakresie ochrony danych osobowych zgodnie z obowiązującymi przepisami państwa, uprawnienia, prawo dostępu do swoich danych i tak dalej. Wszystkie te prawa do wniesienia sprzeciwu nawet mam. E, zautomatyzowanie i tak dalej. Dobra, wystarczy. <clears throat> No, także, także widzicie, moi drodzy, ktoś się ostro zajął. I cały czas uważam, że nie jest to firma prywatna. Jeżeli wy wiecie, już nawet się tutaj urzędowo za, za mnie wzięli, <laughs> Co uważam, że, że, że ktoś, ktoś komuś nadepnąłem. No ja, ja powiem wam, powtórzę po raz kolejny, ja nadepnąłem na odcisk episkopatowi i Watykanowi, ale Watykan jest za wysoko. Watykanu to nie interesuje taka osoba jak ja, natomiast już tutaj w Polsce e, dla episkopatu Polski, dla biskupów, takie osoby jak ja są rzeczywiście groźne politycznie. Autentycznie groźne politycznie, ponieważ, tak jak wspomniałem, że oni zaatakowali moją religię, ja im odpłaciłem pięknym za nadobne swoimi filmami i teraz, a kto ma władzę? Już, już wiemy, kto ma władzę, zatem wystarczy, to, to znam układy służbowe, zlecasz komuś wykonanie roboty, jest podwładny, wykonuje. I to tak, tak to w moim przypadku jest. Jeżeli ktoś ogląda filmy, no jestem, w, to mówię, prywa, prywatna osoba nie zainteresowałaby się tymi moimi filmami sprzed pięciu lat. <laughs> Jestem, jestem o tym świecie przekonany, że prywatna osoba, czy nawet jakaś tam organizacja śledząca jakichś tam dziwnych ludzi, dałaby sobie ze mną na luz. A tutaj jest, <clears throat> pomimo że no teraz playlistę jeszcze tam próbuję stworzyć, no kurczę, nie mogę jej wrzucić, ale powoli, powoli, jak to się mówi, człowiek się uczy na, na błędach, coś tam wrzuciłem, będę się chyba dwie zrobię ze, ze swoich starych filmów, chociaż nie no, one, no tak, bo na, na, na razie na razie jest tak, jeszcze wam powiem jedną rzecz, że YouTube jakoś nie kasuje tych bardzo starych filmów, nie wiem, czy dlatego, że za późno, spóźnili się, <laughs> bo oni tylko blokują je, czyli tak jak gdyby, ale, ale jakoś nie, nie przysyłają mi, że mi kasują, ponieważ one też są niekorzystne politycznie, niekorzystne też wobec obecnej linii propagandowo-ideologicznej i, i chyba dlatego po prostu jest za stary, no skoro do tej pory go nikt nie usunął, no to niech sobie tam wisi, wiecie, nie ma, ostatnio oglądałem programy, że tam są filmy z różnymi profesorami i tak dalej, wyświetlenia po milion mają i tak dalej, różni redaktorzy, dobrze, dobrze, niech tam mają, <clears throat> na temat na przykład mit Boga, bo się zorientowali. No, ja na temat Boga się zorientowałem, jak była pierwsza informacja z Chin, jako chyba jedyny youtuber. <laughs> Ale tutaj wracam do, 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 do tej kwestii. Tak jak wspomniałem, już widzę, że nawet urzędowo ktoś się tym zainteresował. To jest chyba taka forma troszeczkę postraszenia mnie. Że gościu, możemy cię załatwić finansowo, jak będziesz nieposłuszny, albo jak nie zaprzestaniesz e, <laughs> po prostu atakować? W sumie czy ja atakuję? To chyba nie jest atak. Jak przestaniesz mówić prawdę o, o kim? O tych ludziach, którzy rzeczywiście stoją. A tylko ja na YouTubie oficjalnie stwierdziłem, że wcale nie stoją za tym masoni.
Są, jest bardzo wiele kanałów, książki i tak dalej, masoneria gdzieś tam, szkocka, rytu, tego, wego i tak dalej, i tak dalej. Masoni jak najbardziej, ja wierzę, że są. To nie jest tak, że ja deprecjonuję coś takiego jak ruch masoński. On istnieje, jest bardzo silny. Natomiast to jest tak jak, jak frakcje zwalczające się, podobnie jak, jak w sumie jak czerwoni, kiedy trzeba było, czy nawet ten Austriak z wąsem, kiedy uznał, że pewna frakcja musi przeżyć, no to wyciął drugą. <laughs> To, to, a w sumie swoich. To samo było na wschodzie, wyciął swoich. To samo jest wśród masonów. Nie ma tam wspólnoty. To samo się dzieje, ale, ale obwinianie wszystkich to jest takie odwrócenie kota ogonem, takie trochę przyściemnianie tematu. A jeszcze wybielanie oczywiście Episkopatu Polski, o, powiem tak, nie kleru, bo zobaczcie, miałem ostatnio spotkanie też, ach, to już jak się rozgadałem za długo, dobra, ale jeszcze to ciągnę. <clears throat> Nie potępiam już będę osób, po prostu spotkałem się z ludźmi, że ludzie chodzą do kościoła, zakładają też maty i tak dalej i o co chodzi, po prostu są wierzącymi. Wierzącymi i oni no widzą tam jeszcze ten ratunek. Cały czas widzą w Bogu ratunek, nie chcą, oni nie wierzą ani już w tego księdza. A co mi się podoba, właśnie, to co chciałem wam powiedzieć. Wiecie co? Ja trzydzieści, no od wielu, trzydzieści lat i więcej mówię, że do kościoła się nie chodzi dla księdza. Do kościoła się nie chodzi dla biskupa, ani nawet dla papieża. Tak, jeżeli już mówimy w takim, tak, w takim języku prostym, kolokwialnym, chodzenie do kościoła. Oczywiście mam na myśli to uczestnictwo mszy świętej, ale chodzenie do kościoła, idziesz do Boga. Nie dla, i, to, i, I to spowodowało to, że wielu osób, z którymi ja teraz rozmawiałem, to twierdzą, że oni już nie chodzą do kościoła dla tego, co ksiądz gada, co biskup gada, co słyszą w telewizji. Oni już chcą, chcą jeszcze <clears throat> mieć ten kontakt z Bogiem. I to jest dobre i nie można ich za to, no nie będę już ich potępiał. Znaczy ja już ich od ich czasu nie potępiam. Po prostu nazwałem kiedyś ich, że mówimy <clears throat> te słynne słynną, słynną frazę przekażmy sobie znak pokoju, no i wszyscy tak patrzą za, za jest byka. Dobra, e, odwołuję to. Po ostatnich rozmowach właśnie z katolikami miałem takie spotkanko. E, odwołuję to rzeczywiście. E, ludzie są wystraszeni. Nawet w tych kościołach to nie jest tak, że jest ten wzrok jakiś wrogi, tylko to jest wzrok ludzi zastraszonych. Ludzi przestraszonych, ludzi, którzy nie wiedzą, w co mają wierzyć, komu ufać i kogo słuchać. No, to by było na tyle.
Jeszcze powiem tak, no <clears throat> ja zawsze kiedyś w filmach mówiłem, że nie wierzcie w służby. No ale jak już dostaję oficjalne pisma, no to ktoś musiał, kto, ktoś, ktoś, to, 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 to mówię, no to jakaś służba, to tak znaczy ja nie mówię, że to jest taka służba, która wiecie tam <clears throat> działa na zasadzie tego seryjnego samobójcy, no ale, ale jest, jest, ktoś, ktoś dostał zlecenie na mnie, na mój kanał i realizuje to, szczególnie na fejsie to widzę, no bo dobra, dobra, miłego dnia, trzymajcie się, na razie.